Psalm 140 Dawida. Wybaw mnie, Panie, od człowieka złego, od męża bezprawia uchroń mnie, od tych, którzy obmyślają złe czyny w sercu i co dzień wszczynają spory, wyostrzyli swoje języki jak wąż. Jad żmii pod wargami ich. Zachowaj mnie, Panie, od rąk nikczemnika, od męża bezprawia uchroń mnie. Od tych, którzy obmyślają, jak zachwiać kroki moje. Ukryli hardzie na mnie sidła i powrozy, rozciągnęli sieci nad drogą. Zastawili matnie na mnie. Rzekłem Panu: Tyś jest Bóg mój. Usłysz, Panie, głos błagań moich. Panie, Boże, twierdzo mego zbawienia. Ty osłaniasz mi głowę w dzień bitwy. Nie daj, Panie, nikczemnikowi, czego żąda. Zamiarów jego nie spełniaj, niech nie triumfują. Niech głowy tych, którzy mnie obstąpili, okryje nieprawość ich warg. Niech spadną na nich węgle ogniste, niech rzuceni w przepaść nie wstaną więcej. Mąż złego języka niech nie ostoi się na ziemi. Męża bezprawia niechaj zło przywiedzie do zguby. Wiem ja, że Pan sprawiedliwość przyniesie ubogim, weźmie stronę biedaka. Zaprawdę sprawiedliwi wychwalać będą Twoje imię i zasiędą prawi przed Twoim obliczem.